Dałem wam próg odcinka 1500 łapek, gdyż myślałem, że na spokojnie ten osiągniemy nazajutrz. Nigdy się bym nie spodziewał, że 1500 łapek w górę dobijecie po 3 godzinach!
Everything's changed. The city's different now. I keep thinking of my folks. They thought this place was something worth protecting.
Na wstępie wam bardzo dziękuję za wczorajszą niesamowitą aktywność pod drugą częścią 5 rzeczy, które powinny pojawić się w Minecraft. Zgodnie z umową po dobiciu progu 1500 łapek w górę wrzucam wam kolejny odcinek dzień po. Jesteście niesamowici, dziękuję. Obecnie pracuję nad innym filmem z cyklu Minecraft, który z pewnością wam się spodoba, dlatego chciałbym teraz się skupić na nim. Dlatego też próg na następny odcinek wynosi astronomiczną liczbę 3000 łapek. Wiem, że tego dobić się nie da w tak krótkim czasie, dlatego odcinek 5 rzeczy, które powinny pojawić się w Minecraft część czwarta, pojawi się za kilka dni. Myślę, że nawet jeszcze w tym tygodniu. No chyba że uda nam się osiągnąć próg. Przypomnę tylko, że jeśli nie subskrybujesz kanału, byłbym wdzięczny, jakbyś zaczął. Mój cichy cel to 30 tysięcy widzów do końca wakacji. Jest to naprawdę możliwe do zrobienia. W ciągu ostatnich 2 dni przybyło mi 1000 widzów. Na obecną chwilę do celu brakuje tylko 3,5 tysiąca widzów, więc myślę, że do końca wakacji w takim tempie spokojnie uda nam się to zrobić. Dobrze, skończmy to gadanie o niczym. Życzę miłego oglądania. Na to chyba czekają wszyscy bez wyjątku. Możliwość stawiania półbloków pionowo. Myślę, że ich pojawienie się w grze to tylko kwestia czasu, choć z pewnością dodanie ich do gry nie byłoby łatwe, ze względu na potrzebę przepisywania całego kodu półbloków. Mimo wszystko nadzieja na te cały czas pozostaje.
Everything's changed. They thought this place was something worth protecting.
Odłamki szkła wylatujące z rozwalonego bloku szkła wypadałyby w ilości od 2 do 4. Używając 4 moglibyśmy wykraftować jeden normalny blok szkła. Myślę, że takie coś miałoby sens, lecz dlaczego Mojang nadal na to nie wpadł? Przecież mamy odłamki latarni morskiej, które wylatują po jej zniszczeniu lub po zabiciu Guardiana. Cegły, murki, schodki i półbloki z granitu, andezytu, diorytu oraz murki ze stonebricków. To takie oczywiste, a mimo wszystko Mojang nadal po wydaniu już 5 wersji tego do gry nie dodał. Myślę, że w końcu to w grze zawita, lecz długo jeszcze mamy czekać?
Coś, co istnieje już w wersji Pocket Edition. Upadłe drzewa, które de facto na rozgrywkę żadnego specjalnego wpływu nie mają. Jedynie nadają fajnego klimatu grze. Takie przewrócone pnie drzew wyglądają fajnie i chętnie w nowej wersji bym coś takiego zobaczył. Na koniec zostawiłem coś kontrowersyjnego. Co powiedzielibyście na detektor pogodowy? Działanie takie jak detektor pory dnia, lecz zamiast wydzielać sygnał podczas zmiany pory dnia, wydziela go podczas zmiany pogody. Chcielibyście coś takiego w grze? Jakie zastosowanie wymyślilibyście dla takiej rzeczy? Piszcie w komentarzach.
I keep thinking of my folks. They thought.
Tak prezentuje się moje już trzecie zestawienie 5 rzeczy, które powinny pojawić się w Minecraft. Dziękuję wam za obejrzenie. Piszcie w komentarzach, co wam się najbardziej w zestawieniu podobało oraz co sami byście chcieli zobaczyć w nadchodzącej wersji Minecrafta. Nie zabieram wam więcej czasu, trzymajcie się, do usłyszenia niebawem. Cześć!